Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu,
jak była na początku, teraz i zawsze,
i na wieki wieków.
Amen. Alleluja.
Nie zna śmierci Pan żywota,
chociaż przeszedł przez jej
wrota. Rozerwała
grobu pęta, ręka święta, alleluja. Rozerwała grobu pęta, ręka święta, alleluja. Adamie, dług Twój spłacony, okup ludzki dokończony, wnidziesz w niebo z szczęśliwymi dziećmi swymi, alleluja. Wnidziesz w niebo z szczęśliwymi dziećmi swymi, alleluja.
Próżno
żołnierze strzeżecie, w tym grobie go nie znajdziecie. Wstał, przeniknął skalne mury, Bóg natury, alleluja. Wstał, przeniknął skalne mury, Bóg natury, alleluja.
Chrystus, złożywszy raz na zawsze jedną ofiarę za grzechy, zasiadł po prawicy Boga, oczekując tylko, aż nieprzyjaciele Jego staną się podnóżkiem nóg Jego. Jedną bowiem ofiarą udoskonalił na wieki tych, którzy są uświęcani.
Powstańmy. Magnificat.
Wielbi dusza moja Pana i rozradował się duch mój w Bogu Zbawicielu
moim.
Iż wejrzał na pokorę służebnicy
swojej. Oto bowiem odtąd
błogosławioną zwać mnie będą
wszystkie narody.
Albowiem uczynił mi wielkie rzeczy,
które możne jest święte imię Jego.
A miłosierdzie Jego od narodu do
narodu,
bojących
się Jego.
Uczynił
moc ramieniem swoim, rozproszył pyszne myślą serca swego.
Złożył
mocarze stolicy, a podwyższył pokorne. Łaknące napełnił dobrami, a bogaczy z niczym wypuścił.
Przyjął
Izraela sługę swego, wspomniawszy na miłosierdzie swoje. Jako mówił do ojców naszych, Abrahamowi potomstwu jego na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Bóg Ojciec wskrzesił Chrystusa z martwych i wywyższył Go po swojej prawicy. Zanośmy do Niego pokorne błagania. Przez chwałę Chrystusa strzeż swojego ludu.
Przez chwałę Chrystusa strzeż swojego ludu.
Ojcze sprawiedliwy, sprawa, by Twój Syn, który na krzyżu został wywyższony ponad ziemię, przyciągnął do siebie wszystkich ludzi.
Przez chwałę Chrystusa
Strzeż swojego ludu. Przez Syna, którego wywyższyłeś, ześlij Kościołowi Ducha Świętego, aby Kościół stał się sakramentem zjednoczenia całej ludzkości.
Przez chwałę Chrystusa.
Strzeż tych, których odrodziłeś z wody i Ducha Świętego. Daj, aby przez wierność łasce chrztu osiągnęli życie wieczne.
Przez chwałę Chrystusa.
Przez swego uwielbionego Syna ulżyj doli biednych, wybaw uwięzionych, obdarz zdrowiem chorych. Ty karmiłeś ich ciałem i krwią Twoją.
Przez chwałę Chrystusa.
Ty karmiłeś naszych zmarłych ciałem i krwią uwielbionego Chrystusa. Dopuść ich do udziału w Jego zmartwychwstaniu.
Przez chwałę Chrystusa.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący wieczny Boże, prowadź nas do niebieskich radości. Niech pokorny lud dojdzie do Ciebie, podążając za zwycięskim pasterzem, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Teraz zapraszam, żeby jeszcze pozostać i przed obrazem Matki Bożej zaśpiewamy litanię.
Chwalę Cię łuki umajone, góry, doliny zielone. Chwalę Cię cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalę Cię cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalę Cię z nami, Panią świata, jej dłoń nasza, wieniec splata. Chwalę Cię z nami, Panią świata, jej dłoń nasza, wieniec splata. Ona dzieł boskich korona, nad anioły wywyższona. Choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi. Choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi Naszymi. Wdzięcznym strumyk i mruczeniem, ptaszęta słodkim kwileniem. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję. Raduj się, nieba królowo, Alleluja. Ciesz się, świata cesarzowo, Alleluja. Syn Twój, któregoś nosiła, Alleluja, a nam mile porodziła, Alleluja. Co był za nas umęczony, Alleluja. Ten zmartwychwstał uwielbiony, Alleluja. Zmartwychwstał, jako wprzód mówił, Alleluja. Naprawił, co Adam zgubił, Alleluja. Wesel się z tej chwały Jego, Alleluja. Módl się za nami do Niego, Alleluja.
Raduj się i wesel, Panno Maryjo, Alleluja.
Bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, Alleluja.
Módlmy się. Boże, Ty przez zmartwychwstanie Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, przywróciłeś radość światu. Spraw, abyśmy przez Jego Matkę Dziewicę Maryję osiągnęli szczęście życia wiecznego. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Idźmy, tulmy się jak dziadki do serca Maryi Matki. Czy nas nęka życia trud, czy to winy czerni brud? Idźmy, idźmy ufnym krokiem, rzewnym sercem, łzawym okiem. To serce za dzieci głos odwróci bolesny cios.